Jak co roku na pływalni WOSiR rywalizowano w mityngu Bij Mistrza. Tym razem brało w nim udział blisko 200 dziewcząt i chłopców, których duża część przyjechała spoza Wielunia.
Grzegorz Boroń zastępuje dzisiaj pierwszego trenera z Meduzy Pajęczno Pawła Wolskiego. Powiedz może, zanim zaczniemy rozmawiać o tej imprezie, gdzie dzisiaj jest Paweł?
No on jest dzisiaj w Gorzowie na Mistrzostwach Polski 16-latków. Właśnie dostałem informację, 9. miejsce w eliminacjach naszej zawodniczki na 400 kraulem.
Warto powiedzieć, kto to był.
Julia Mesjasz, uczennica gimnazjum w Pajęcznie, trenująca u nas od czwartej klasy podstawówki.
Tutaj wielunianie najwięcej wiedzą o Martynie Skrzypeckiej, która mieszka w Wieluniu, chodzi do szkoły, ale trenuje w Pajęcznie. Ale Meduza to nie tylko Martyna, chociaż duży wkład jest w sukcesy Meduzy. Powiedz o pozostałych zawodnikach, zawodniczkach, jakie są, jaka przyszłość się przed nimi rysuje i jakie obecnie osiągają rezultaty.
No ja zacznę może od tych zawodów. Tutaj jesteśmy, przywieźliśmy właściwie najmłodszy narybek nasz, czyli dzieciaki z klas 1-6, które dopiero zaczęły właściwie we wrześniu, część grupy późniejsza. Jest tutaj kilka ciekawych dzieciaków, między innymi najmłodszy w grupie pierwszoklasista Mikołaj Popiel, on tutaj już wygrał grzbiet. Jest Bartek Kusiak, ciekawy chłopiec z trzeciej klasy. No oprócz wspomnianej Martyny, jej siostra Hania, też drugoklasistka, która pływa u nas. Sporo dzieciaków, utalentowana dziewczynka Marta Modlińska, druga klasa. Klasa czwarta, klasa piąta, tam też kilku takich zawodników można by było wyróżnić, którzy rokują. Między innymi z klasy piątej to jest Amelia Bernaś, też podopieczna, która u mnie pływała, zaczynała. No i oczywiście ci najstarsi, których tutaj właściwie też nie ma. Część jest Olek Jagiełło właśnie z Gimnazjum Publicznego w Osjakowie. Też finalista, dziewiąty zawodnik w kraju w swojej kategorii wiekowej na 100 metrów grzbietem.
I pierwsze rozstrzygnięcia już za nami. Przypuszczam, że pływa już mała część zawodników, zawodniczek Meduzy. Zadowolony jesteś z wyniku?
Znaczy, ja przyjeżdżam na takie zawody, ja je traktuję bardzo tak, no może nie poważnie, ale to ma być zabawa dla nich przede wszystkim w tym momencie. Oni mają tylko i wyłącznie przyjeżdżają po to, żeby poprawić swoje czasy. Nie ma tutaj nastawienia na to, żeby wygrać, po prostu mają się dobrze bawić i to jest jakby cała idea tej zabawy w tych klasach 1-3.
Rok temu rozmawiałem właśnie z Pawłem Wolskim o tym, jak to się rozwija wszystko, ta dyscyplina sportu w waszym mieście. Co do tej pory się zmieniło? Czy ciężko jest ciągnąć ten wózek z nazwą pływanie w takiej małej miejscowości?
To znaczy nie jest to proste, no my jesteśmy praktycznie jednym z najmniejszych ośrodków w kraju, który jeździ na centralne zawody, na Mistrzostwa Polski. Oczywiście mogłoby być lepiej, tak? Natomiast to, co nas cieszy, to jest to, że już jesteśmy stabilni w jakiś sposób.
Jest marka rozpoznawalna, Meduza, tam wśród tych znanych największych w Polsce.
No, mówi się o nas po tych mistrzostwach nawet teraz w Gliwicach, gdzie byliśmy, gdzie Olek zrobił takie dobre miejsca. Wiem, że w Warszawie zaczęto o nas mówić, zastanawiano się, skąd jesteśmy w ogóle.
Często nas wcześniej mylono z Piasecznem i mówiono Meduza Piaseczno, nie Meduza Pajęczna, ale prostowaliśmy to. Nie no, myślę, że jesteśmy już taką dosyć sportową marką znaną, nie tylko tutaj w okolicy, ale i w województwie, bo liczymy się także w województwie. No jest to praca, która wymaga dużo cierpliwości i dużo takiego samozaparcia, również dzieci i rodziców, nas, bo spędzamy na basenie bardzo dużo czasu, często po 10-15 godzin, żeby po prostu to wypracować, ale to jest taki sport, no tutaj trzeba pracować bardzo ciężko.
Zdarza się, że jakiś uznany klub z większymi tradycjami wpadnie w oko i temu klubowi, trenerom, wasza zawodniczka, zawodnik prowadzą rozmowy, jak to jest, że transfery wyglądają podobnie jak w grach zespołowych właśnie w tym wieku 15-16 lat. Czy ktoś wam próbował podebrać zawodniczkę? Jak wy reagujecie na takie rzeczy?
To znaczy tak, na pewno nie ma czegoś takiego jak transfer, to tak nie wygląda, zwykle jest to na zasadzie takiej, że SMS-y poszukują zawodników i chcą ich Mistrzostwa Sportowego, dokładnie.
Szkoły Mistrzostwa Sportowego.
Jest ich kilka w kraju. Zwykle wygląda to na poziomie juniorskim. Prowadzi się rozmowy, czy zawodnik nie chciałby przejść do Szkoły Mistrzostwa Sportowego. My takiego jednego zawodnika już mieliśmy. To jest sprawa dyskusyjna. Różnie to bywa. Aklimatyzacja w nowym klubie, w zupełnie innym środowisku bywa różna.
Bez opieki rodziców.
Dokładnie, to już jest przejście w wieku 16 lat do życia właściwie dorosłego i takiego bardzo podporządkowanego sportowi. Oczywiście, jeżeli taka sytuacja się zdarzy, my jesteśmy na to otwarci, natomiast musimy jakby rozważyć wszystkie plusy i wszystkie minusy tej decyzji. Kto wie, może taki los czekać Martynę. Zastanawiamy się nad SMS-em, czy nie byłoby to rozsądne ją wysłać, natomiast no trzeba zważyć te korzyści, tak, dokładnie. Na razie zobaczymy. Z tego co wiem, jeszcze Martyna nie jest zdecydowana, czy zdecyduje się na SMS. No, nie ukrywam, że miło by było, gdyby u nas została, bo to jednak wychować zawodniczkę do 16 roku życia jest przyjemnym elementem, a jak widać udaje nam się to i wcale bez jakiegoś wielkiego wsparcia bazy bardzo potężnej jesteśmy w stanie wytrenować zawodnika na poziom ogólnopolski.
Olek Jagiełło przyjechał do nas z Pajęczna. Można powiedzieć, Olek, że na takie roztrenowanie, prawda? Bo tydzień temu byłeś na troszkę ważniejszej imprezie w Gliwicach. Powiedz, co to były za zawody.
To były Mistrzostwa Polski Juniorów 15-letnich, odbywały się właśnie w Gliwicach.
Powiedz, jak ci tam poszło?
Bardzo dobrze, nie spodziewałem się tak dobrych wyników. Wszedłem do trzech finałów B na 100.
Przypomnijmy, że to są o miejsca od 9 do 16 się tam walczy.
Tak, to jest czołowa szesnastka w Polsce już. Niestety na 100 grzbietem pojawiły się problemy techniczne, zalało mi okulary. Nie udało mi się dostać do finału A, ale w finale B zrobiłem czas, który dawał mi siódmy czas w finale A już.
A gdybyś płynął z najlepszymi, była szansa powalczyć o to piąte miejsce, czy w okolicach podium?
Tak, zawsze z lepszymi jak się pływa, oni pociągną jednak. No ja w finale B udało mi się wygrać, no nie miał tam mnie kto ciągnąć, ale bardzo jestem zadowolony z wyników.
Powiedz zatem, jak traktujesz takie imprezy jak dzisiaj, gdzie przyjeżdżają właśnie zawodnicy, nic nie ujmując, prawda? Niektórzy pierwsze imprezy w życiu zaliczają 5 lat, mają 7, 8, niektórzy mają problemy z dopłynięciem. Jak ty zatem traktujesz takie imprezy, walcząc w jednym tygodniu w finale Mistrzostw Polski, a potem właśnie przyjeżdżając na Bij Mistrza?
To jest tak naprawdę propagowanie pływania jako styl życia, jako, że można tak żyć. Te dzieci, większość, ja też tak naprawdę zaczynałem tak właśnie jak oni i chciałbym im pokazać, że marzenia mają sens, że trzeba po prostu zawziąć się, trenować, a wszystko może się spełnić.
Czy zatem miejsce, jakie zajmiesz, czy wynik w ogóle mają jakiekolwiek znaczenie dzisiaj dla ciebie?
Tutaj najbardziej chcę pokazać po prostu, że fajnie jest pływać i że można to robić przez całe swoje życie.
Z przyjemnością.
Tak.
Była chwila promocji, Tomek, dla Meduzy Pajęczno, teraz chwila promocji dla Międzyszkolnego Ośrodka Sportu w Wieluniu, którego jesteś przedstawicielem. Można powiedzieć, że jesteś sprawcą tego zamieszania związanego z zawodami Bij Mistrza, które edycję mamy już dzisiaj.
13. Na szczęście niepechową, jak uzyskałem zapewnienie władz naszych miejskich, będziemy to kontynuować. Jak widać po ilości zawodników, można się dobrze bawić nawet przy takiej ilości pływania, jaką tu w Wieluniu mamy. Bardzo chętnie do nas przyjeżdżają kluby z zewnątrz, czyli to też...
Właśnie czym się różni ten młodszy brat Złotej Płetwy od tej starszej siostry?
<laughs> No dobrze zauważyłeś, młodszy brat, starsza siostra. No na bazie właściwie Złotej Płetwy wyłaniamy zawodników, którzy mogą tu startować, natomiast są to w większości tutaj akurat nasi startujący zawodnicy, to są już takie mistrzostwa jakby nasze międzypowiatowe, klubowe. Tych klubów pływackich tutaj, jak wiadomo, w naszym najbliższym terenie to są akurat te, które tutaj do nas zawitały, czyli Łask, Kłobuck, Sieradz, Pajęczno, no i my. My akurat jesteśmy tutaj faktycznie taką młodszym bratem i siostrą tych klubów ze względu raz, że na ilość godzin, dwa, że na też mniej.
Tamte kluby przyjeżdżające to już są z licencjami, które startują zawodnicy Mistrzostwa Polski, prawda? My jeszcze tak nie możemy.
Tak. No nie możemy, może nie to, że nie możemy, nie mamy po prostu jeszcze na razie warunków na to, żeby o te licencje się starać, chociaż no mamy takie perełki typu Dawid Szeląg, który w zasadzie mógłby z powodzeniem już startować.
Wyżej. Myślę, że tutaj właśnie z Grzesiem Boruniem już wstępnie rozmawiałem i takie ten nasz wychówek jakby będzie szansa, żeby puścić dalej właśnie już z licencjami po to, żeby mogli startować już zawodniczo, zdobywać coś i zaistnieć gdzieś tam wyżej, reprezentując nasze miasto.
Tutaj już Grzegorz Boroń mówił, jak to wygląda praca z najmłodszymi, z tymi starszymi w Pajęcznie. Tutaj są troszkę mniejsze tradycje, ale w Międzyszkolnym Ośrodku Sportu jest możliwość trenowania. Jak to wygląda, gdzie się trzeba zgłosić, jak te treningi tak na co dzień przebiegają. Kto jest opiekunem tych dzieci, tej młodzieży?
Trenujemy dwa razy w tygodniu tutaj na wieluńskiej naszej pływalni, to jest poniedziałek i piątek w godzinach od 15 do 16:30. Niestety no nie mamy takiej opcji i możliwości, żeby dzielić stricte na kategorie wiekowe. Te treningi odbywają się, można powiedzieć, całościowo, niemniej jednak z racji tego, że jest nas trójka opiekunów, instruktorów, którzy się tym zajmuje, staram się tą pracę tak rozdzielać, żeby to miało ręce i nogi. Mam nadzieję, że w związku z tym, że ruszyła w tej chwili trochę popularność, wzrasta pływania, ruszyła akcja Umiem Pływać. Może od września troszeczkę to w inny sposób, w innej formie uda się zrobić, żeby to szkolenie szło już takim prawdziwym trybem zawodniczym, miało to wszystko ręce i nogi i efekty z tego były troszkę lepsze.
Dzisiejsza impreza ma 12-letnią tradycję. Nie mogłaby się odbyć, gdyby nie pomoc osób jej przychylnych. Można dzisiaj, chyba jest też pora, żeby można o nich wspomnieć, prawda?
Oczywiście, no mówię, organizatorami jest Międzyszkolny Ośrodek Sportowy, Starostwo Powiatowe w Wieluniu, WOSiR, czyli Wieluński Ośrodek Sportu i Rekreacji, dzięki któremu możemy tutaj pływać. Nie ukrywam, że bez sponsorów fizycznych, takich jak firma Bispol, Złomobet, Witaminka, Niki Sport, osobom indywidualnym, jak pan Radosław Buda czy Leszek Kaczmarzyk, no te zawody w tej formie nie odbyłyby się, no bo wiadomo, wszystko kosztuje, więc na to też trzeba mieć finanse i dzięki tym osobom od lat zresztą nas wspomagających możemy to kontynuować.
Z Dawidem Szelągiem spotykam się już po raz drugi. Kilka miesięcy temu po Złotej Płetwie rozmawialiśmy. Mówiłeś, że tam taki był rozruch dla ciebie, taka zabawa. Jak to dzisiaj wygląda w imprezie pod nazwą Bij Mistrza?
Bardzo trudna, każdy walczy jak może o pierwsze miejsce, albo drugie, albo trzecie.
Jak to by poszło? W jakiej konkurencji się zapisałeś?
Czwarte, trzecie klasy.
A dystans?
Dowolny. I kraul na grzbiecie.
Jak ci idzie?
No, kraul nawet dobrze i grzbiet też dobrze.
Ale to czuję, że zajmiesz miejsce na podium wśród tych tuzów z Pajęczna, z Kłobucka, z Sieradza, że Czujesz, że dasz sobie radę wśród tych tuzów z Sieradza, Kłobucka, Pajęczna, że staniesz na podium między nimi?
Myślę, że tak, ale nie wiem do końca.
Bywa tak, że wywołujemy zawodników do wywiadu, a tutaj zgłosił się sam kolega do wywiadu. Powiedz, jak się nazywasz?
Dawid Duchnik.
Czyli kolejny Dawid. I jak ci poszło? Inaczej zaczniemy. Jak długo trenujesz pływanie?
Około 6 lat.
A ile masz?
11.
Czyli trenujesz w MOS-ie, tak?
Tak.
I jak te zajęcia wyglądają tam z panem Tomkiem, czy z innym nauczycielem? Z kim trenujesz?
No, jest pan Tomek i jest taka pani też na pierwszym torze taka... No bardziej się tam pierwszym torem opiekuje niż innymi, tak.
Ale fajna pani. No jak to wygląda tak? Z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień? Ciężkie te treningi, mozolne?
No mamy 2 razy w tygodniu, no trochę się tam czasem postęka, czasem tam jest trochę trudniej, ale jakoś idzie.
A i marzy ci się takie profesjonalne pływanie, wstawanie o 5 rano, jak Otylia Jędrzejczak i trening przed południem, po południu, wieczorem i tak codziennie chciałbyś tak?
W przyszłości no chciałbym zawodowo tak robić.
Znaczy do tego trzeba być dobrym zawodnikiem, a jak ci dzisiaj idzie? A jak ci idzie najpierw tak w tych zawodach typu Złota Płetwa, a jak dzisiaj?
W złotej płetwie no jest łatwiej, a Bij Mistrza to wiadomo, że się zjeżdża więcej po prostu drużyn i jest trochę ciężej.
A jak ci poszło dzisiaj?
Kraulem mam 5. miejsce, a teraz przed chwilą płynąłem kraulem na grzbiecie, no i jeszcze nie wiem.
Miłym akcentem sobotniej imprezy było uhonorowanie ekip przyjezdnych okolicznościowymi statuetkami, które przedstawicielom drużyn z Pajęczna, Sieradza, Łasku i Kłobucka wręczyli dyrektor Międzyszkolnego Ośrodka Sportu Krzysztof Kacała i wicestarosta Marek Kieler. Ten ostatni też zresztą odebrał podobny upominek. Starostwo od początku, to jest od 2002 roku, jest bowiem jednym ze sponsorów i honorowym patronem zawodów.